Powiedz swoje pierwsze słowa.
Hajduszo Boszlo.
A ilu szła blo, blo, bloszlo? Co ty trzymasz na wędce?
Hajduszo Boszlo, chcecie widzowie poznać nowego Tomka? Henryka, czy jak już tam go nazwałem?
Henryk chyba. Co ty trzymasz? Aha! Mhm.
Idziesz?
Idę, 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 idę. Tam dalej jest PIOKIM, ale tam, na to nawet nie zwracać uwagi.
Henryk, spokojnie.
A to jest ważne PIOKIM?
Czekaj. Moja wędka!
Tak, bardzo ważne. Wędkę ci złamał.
Sam sobie rozdaję synu. E, e.
Ty człowieku, chodź tu. Chodź tu.
Czekaj, robię nową wędkę.
Nie rób tam nowej wędki, tylko ja ci znowu muszę skrócić, co się działo, bo mnie znowu napastowano, jak widzisz. Szkła nie było.
Cze...
Mówię, kiedyś mówiłem, że Grażynka zdechła.
Mam go, dobra.
No fajnie. Boże, ale tu gnije wszystko. Przez niego? On tyle żre.
No, jak głodny bardzo jest.
No, no to masz pierwsze i masz drugie. I se, i, i se zrozumiał, o co chodzi.
He? O co chodzi?
No ja nie wiem, ale wiem tyle.
A kim jest magnes?
Ma...
Okej.
No.
Żydowladem.
Żyd, Zidowradem, tak. A druga rzecz...
To, idę, idę na spacer z, z Henrykiem.
Nie, że idziesz na spacer, tylko to twoje zwierzątka, które nas prowadzi. Nie widzisz? Nie widzisz, po czym ty idziesz? Spójrz się raz w dół.
O. Spójrzcie w dół, dobra.
Nie da się z nim. Zwierzątko go prowadzi. Welcome, ale ten dalej go na lince trzyma. Na smyczy.
Welcome.
Welcome to... To nie było tak wysoko chyba. Zżygam się!
Czemu?
Ktoś nie umie stawiać zbrojek. Przygotuj się na... Na co?
Na, na Warzy stolcem.
Stolca? Co to oznacza?
Dobra. Mam brać, czy co? Bo nie wiem.
Nie wiem. No to bierz.
Coś odsuń. Biorę.
To bierz. A ja drewno sobie wezmę.
Czekaj, bo nie mam miejsca.
O, to też sobie wezmę.
<laughs> Czekaj.
To, to...
Pogrzeb mnie w gliszczach.
Mam wszystko?
No. Coś osiągnięcie, co tu jest?
Ha, ja pomyślę!
No nie.
<laughs> Zaraz zobaczysz dlaczego.
Co myślisz? Myślisz?
Na razie chodź.
Myślisz? Pokaż.
Czy my mamy linki, bo bym Henryka powiesił.
To źle brzmi.
Chcemy, chcemy łzę Grażynki?
Chyba się tu ani razu chyba nawet nie weszliśmy.
No, znaczy my chyba weszliśmy po villagera, który już nie żyje.
Nie wiem, ostatnio jeszcze chyba tu łaził, mieliśmy kilka najazdów.
Ej, czy, czyli w sumie yy, Henryk nas zaprowadził.
Tak. Grzeczny piesek. Znaczy, czymkolwiek jesteś.
Czyli on czekał nawet.
Czymkolwiek jest.
Mam bardziej pytanie, co się z tymi wszystkimi krzyżami podziało?
To nie wiem.
Jakby nie było mnie pięć minut tu.
Gniją. Gniją.
<laughs>
Pięć minut. Nie było cię pięć minut, boś spał przez te pięć minut, a pewnie spałeś całą noc. Albo to był sen, albo ja już nie wiem, ale sen chyba wyszedł z pod kontroli, jak widzę. Masz, zjedz sobie. Ja idę do skrzynki, ba, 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 ba.
Dobra, zostawiam Henryka.
Ha, boż, ba, boż. Daj mi.
Masz jedzenie.
Ja zabrałem, ja zbiorę. To, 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 to i już nie mam na stroto.
A trzeba będzie jeszcze kiedy wejść w końcu do tego świata Grażynki w sumie, wiesz?
A ono ma świat?
Bo my dalej tam nie byliśmy.
W ogóle jakiś Grzegorz mi dał obsydian.
Grzegorz Węgorz?
O, Grzegorz Węgorz, dobra, to będzie już twoje. Trzymaj. To jest twoje. I tyle jest twojego.
Dobra, ile ja mam tego?
Alabama, kochani! Znowu. O, za Grażynki.
Dobra.
Eee...
Erika.
Nie!
Dlaczego?
Eee...
Erika.
<laughs> Spo... Znaczy...
Ściągnij spodnie.
Butów nie mam. Daj mi... Uspokój Grzegorza!
Czemu jest dwóch?
Czemu ich jest dwóch?
Henryk, ty się nie miałeś rozmnażać tak szybko. Henryk.
I po.
Kobitkę poznałeś? Widzisz?
Który to on?
<laughs> Henryk!
<laughs> Wspólnota!
Ale to nie... Weźcie go na obiad.
Skrzynka ci znikła! Aaaa!
Jak skrzynka mi znikła?
Nie, nie, wcale nie znikła, nic nie znikło.
A gdzie jest... A drugi Henryk się z tobą bawi?
No, to jest chyba twój.
A, a, znaczy nie wiem w sumie już, który to Henryk, a który to jego małżonka.
To jest małżonka za... Dobra, to jest małżonka, bo jest zdenerwowana na ciebie.
I see you. To ja nie wiem, kogo on widzi w końcu. Eee, fajny pocz... To jest w ogóle początek? No to jest początek, człowieku. Fajny początek. Twój Henryk się szybko rozmnaża. Ale Wardena to ja nie chciałem. Ale czy ty możesz? Ej, bo anomalia chyba do ciebie idzie.
Dobra. A gdzie jest... A tamten weszedł do środka.
Serio? Bezpiecznie. Okej. Jak tam se siedzi?
Dobra, teraz pytanie. Tak. Znaczy nie, jak...
Tak, tak, tak i ps...
A potrzebuję zrobić...
Tak.
Tak.
Obudź, dobra, trzeba to niszczyć w końcu.
Teraz...
Nie będziemy się budzić. Znaczy to chyba do ciebie są tabliczki obudź się, bo ty cały czas śpisz. Z niewiadomych przyczyn, ale Alabama? Alabama, kochanie, Alabama. Co tutaj jest?
Czy mi to do czegoś jeszcze trzeba?
Alabama! Nie wiem, do czego ci to trzeba. Ja wiem tyle, że tobie trzeba tego. Alabama więcej. Alabama chroni dławi.
Czy mi będzie się chciało to potem szukać, czy nie?
Możliwe. A ile mamy w końcu żelaza? Bo dla mnie to wygląda, jakbyśmy nie mieli nigdy żelaza.
E, dwa, trzy, cztery, pięć,
Obliczy w stakach, czy...
sześć, siedem, siedem staków.
A.
Tak troszeczkę.
To położę trzy żelaza tylko.
Ty...
Teraz już troszkę może więcej.
Czekaj, pobawię się z Henrykiem, dobra? Znaczy...
Nie, jak trzy, cztery, pięć.
Z, z mężem Grażynki.
Pięć żelaza! Ale go już mordowałeś tyle razy, że to już nie robi dla ciebie żadnego po prostu żadnej różnicy.
Dobra, ty be, a ty będziesz chciał tą head dać metalową zbroję, czy nie?
Nie. Ja chciałbym może diaksową.
Czy ja mam być tankiem totalnym?
No, jak, ja chcę tylko, jak, jak chcę więcej.
E, zrób mi stół kowalski, prosiłbym.
Ta, bo mnie stać. Popatrz na mnie i jeszcze raz to powiedz.
Czego, a czego nie masz?
Wszystkiego. No i chociaż to pięć żelaza na te rzeczy. Bo nie mam. Jeśli to jest dla ciebie pięć, jeśli to jest dla ciebie pięć żelaza.
Chcesz więcej? Mogę ci dać więcej. Jeleń cię goni jak coś.
No! Miało być pięć żelaza i za to dostałem karę, zdechnięcie. Zamknij się.
W sumie ja idę polować na ty... szkielet za tą.
Tu sobie gorzej korzystaj. Alabama, kochajcie.
Ja ci radzę uciekać.
Czemu? Ja chcę przynajmniej buty.
Nie mówię o jeleniu, mówię o tym, co one-shotuje tu idzie.
Ostatnio jest zatłok w jaskini.
Serio?
No, takiej wielkiej. Razem z kilkoma.
Ja sobie zrobię zbroję w sumie. Chodź i tak, bo musi...
I temu musimy w końcu iść do jaskini, ty! Bo ty chcesz lecieć do Netheru, lećmy pierwsze do, do jaskini.
To zaraz wejdzie.
Czy ty możesz? Dobra, nas uratował trochę, ale dobra, nie narzekam. Fajnie, no już narzeka, bo na mnie idzie. Niech by mnie zeżarł! Aha, bo ja biegnę w jego stronę, ja biegnę w pana ugotowanego stronę.
O nie!
Co to za spotkanie rodzinne? Synek, synusiu, synek Grażynki, to ja idę w górę. Człowieku, ja tam na dole ja wytrzymam.
O tak!
No, on tam jest! Teraz Grażynka powinna się zrespić i ja, i Apolion.
Powiem ci tyle! Jest tu teraz od cholery mobów, że na nie wiem co mnie zabiło.
Eee, ten. Anomalii. Jeśli w ogóle słyszysz. Nie przekrzyczysz mnie! On jest bardzo podobny do Grażynki. No nie, no, no dwa...
Czemu on z nieba spadł?
No spotkanie rodzinne zrobili. No spotkanie rodzinne, no nie da się! No spotkanie rodzinne mają! Synek, mąż, Grażynka, wszyscy. Ty, bo tu jest spotkanie rodzinne, weź, że pomóż. Jeleń to też chyba jakiś z rodziny. Siema, mogę w końcu zejść, bo pół staka tu kobla wywaliłem. Chyba nie, bo jak ty zdechłeś.
O to jest!
Co znowu? Ja ostatnio zobaczyłem istotę, której jeszcze tu nigdy nie widzieliśmy.
Właśnie to widzę.
Kogo? Nie chodzi mnie o mnie. Co to jest? Ale mi nie o niego chodziło, gościa też pierwszy raz widzę. Ja tam idę, człowieku, ja tam idę. Idziemy normalnie, nie wiem, powiedzieć mu dzień dobry.
Ja się idę z nim bić.
Właśnie idę. Idziemy wspólnie. Fajnie, odbija się od niego. Nie, nie, nie. Nie, nie! Błagam! Proszę pana, przepraszam! Przepraszam! Zostaw mnie!
Czy on pojawił tego dyniogłowego, czy mi się wydaje?
Nie wiem, ja odpakowałem jakąś zużytą...
Skąd tu jest, powiedz mi, dyniogłowy?
Zdechłem. Nie, zdechłem. Skąd ty tu jesteś?
No, no to biegniemy do tego samego miejsca, tylko nauczę czytać. Bo to różnica jednego bloku.
Ja ile tego tu kuźwa jest?
Halloween. Ja nie wiem, gdzie są mity. Wzię- Wziąłeś swoje. Ej, bo taka apokalipsa mini zombie cię atakuje. Dobra, nie, nie, pierwsze dyniogowe, pierwsze dyniogowe, bo nie damy rady. Dobra, nie, dobra, żaden z was. Żaden. Za...
Jeść koksa, czy nie ma sensu?
Nie ma sensu. I, i tak oni zużyją całego twojego koksa.
Idę bić dużego.
To nie ma sensu!
Zone-shotował mnie. Ja chcę go ubić!
No ale pierwsze innych ubij!
Ale on jest padni non stop!
Ale mnie o nie chodzi! Tylko dyniogłowego. Albo pana grubego. Jeszcze on.
Mnie bardziej ciekawi ten demon, którego tam widzę.
To jest demon? A ja mam pytanie, gdzie ja zdechłem? Dzień dobry. Ty, bo ja tak trochę nie wiem, gdzie ja zdechłem. A tu zdechłem, pod nimi wszystkimi. Dobra, zatrzymali się wszyscy, możesz uciec. Dobra, kto? Kto? Kogo? Pewnie mnie. Nie, nie ciebie. Na ratunek biegnę! Dobra, zostało ciało i głowa. Nic nie widzę!
Siema Grażynka jeszcze mi przyszła.
To mnie walnął! A no, wiadomo kto mnie walnął, no. A kto inny?
Ty, ja mam pytanie bardziej tutaj, co jeszcze czeka. Co to jest za jakiś wielki demon?
Dobra, jeden.
Ty pomożesz? Bo mi jakiś wielki demon goni.
Ja walczę na razie z jednym! A bardziej z dwójką. Zostaw mnie!
Tak, ja mówię serio. Co to kurwa tam jest?
Czekaj, bo PIOKIM nie żyje. PIOKIM, PIOKIM nie żyje.
Gdzie masz tego dyniogłowego?
Tu. Została tylko mu głowa. Co to jest za obsrana noc? A ty gdzie widzisz tą armię, gwardię?
No o to mi chodzi!
Co to było za spotkanie rodzinne?
Zabiłem go jak coś.
No to dobra. A tu też PIOKIM leżą.
A biłeś się z nim, czy nie?
No cały czas.
Z tym demonem mi chodzi.
A, z a który? Ten, ten co po wodzie łazi? Z tym? Ta. To jest pierwsza osoba, która mnie zabiła.
Co to jest?
Na do wody, do wody!
To jest mocne?
On jest szybki w wodzie dalej, ale dobra. Dawaj go, dawaj go. Dobra, on coś robi. Dobra, nie da, nie da się go pociskami, jak co.
Nie ma ma...
Okej, serio? O panie.
Daj mi, co dostałeś?
W skrócie wszystko, co mi niepotrzebne.
Co mi to trzeba było? Dobra, teraz mam ci dać prezenty?
Nie wiem, no to. Choć ledwo żyję. A, że to ostrość cztery.
W końcu coś fajnego, co?
No jak, jak połączy, to będzie kozak. Będzie takie samo jak mój pierwszy.
Czekaj, i teraz ja chciałem zrobić...
No tylko ja dalej łopaty nie mam.
Krampusa by można było w końcu kiedyś też zabić, wiesz?
Ej, ej, ty, ty.
Co?
Ty, ty, odwróć się. A ile z mojej wieży zostało?
<laughs> Ciekawe.
Moja wieża to już jest taka dziwna.
Dobra, czekaj, gdzie jest teraz to, co ja chciałem zrobić?
Pio, ty mamy netherite'ową zbroję. Albo spotkanie rodzinne, znowu.
To chciałem zrobić, dobra.
Noc Halloweenowa!
Y...
Choć Halloween już było i kiedy?
Ja wiem, coś robię.
Kiedy było Halloween?
Znaczy kilka rzeczy w sumie robię teraz.
Halloween było pięć dni temu.
Zrobisz mi ten stół kowalski?
A jak się go robiło?
Chyba żela... dwa żelaza chyba i no i drewno.
No, tylko jest kolejny problem, ja nie mam drewna. O, jednak mam.
Teraz to.
Teraz pytanie, w jakiej kombinacji? Bo nie lubicie oszukiwać.
I co to mi da? Teraz pytanie.
Okej, tak, nie, no to tak. Nie po co ci tworzę stół kuwal, ku, kuwalski, kiedy mamy pewnie w wiosce. Kuwalski.
No powinniśmy mieć go w wiosce od cholery w sumie. sto lat.
Nie, żyję, żyję.
Tomek, Tomek.
Juhu, to bycze.
I teraz pytanie, dlaczego ja to zaś potrzebuję to.
Dobra, już wiem tyle. No, a ja już wiem tyle, że my nawet w tej wio...
Tra- transformative to.
Chcesz ciekawostkę, my tej wioski nawet nie okradliśmy.
Ty, jak myślisz, do czego ta czaszka jest potrzebna?
Nie mam bladego pojęcia. Co ty myślisz, że ja wyglądam na specjalistę?
No.
Aha.
A nie jesteś?
Nie, ja pierwszy raz widzę tą czaszkę na oczy. I ja, ja w końcu okradam tą wioskę, w jakiej mieszkamy w ogóle.
Dobra, tak. Halo? A gdzie jest moja skóra?
Dzięki.
Tu, dobra.
Teraz, co masz kolejne. O!
Dobra, to ja chcę to zrobić C. A, mam zero tego.
Dawaj to! Masz.
Dzięki. Dobra.
Dobra, tego szkła się nie da.
Tak. Teraz czy pytanie, czy mi starczy tego?
Musimy jeszcze mieć jedną noc, trzeba mi.
No cię coś chyba boli, no. No cię coś chyba już swędzi pomiędzy nogami, no. Spotkanie rodziny ci się nie podoba, ale kolejna noc to już chętny pomysł. Dobra, teraz najważniejsza rzecz, wiem, że w nią chcesz, masz.
Danke.
A na odwrót? Okej, czyli to mi zrobi... Yy, to mi...
Nie masz może jeszcze tych y, kawałków y, dark metalu?
Nie wiem. Pewnie są, tylko w moim prahistorycznym grobie gdzieś.
Bo trzeba mi jeszcze trzy sztabki.
No cię coś woli, no. Sufit cię chyba upadł na głowę.
Teraz pytanie, do czego to będzie potrzebne? Do czego to mogło być potrzebne?
Czekaj, idę grubego bić, idę grubego bić.
O, te tomahawki można zrobić w ogóle.
Serio?
No.
Boże, czekaj, grubego biję. Dobra, gru...
To z tego można zrobić.
Dobra, mam żelazo.
Hmm.
Gruby dobity.
Ty, ale bez kitu, co, co myślisz, co by można było z tej czaszki zrobić?
A co można z Smoldering Infernal Ember? Dzięki.
Pokaż. Nie mam.
Masz tego miliardy.
Co?
Z deniogłowego dwieście leci. Z jego dzieci leci.
He?
Chłopco ma tego pewnie z dwa staki, ale nie wie, o co chodzi. Bo ja pamiętam, że po jednej bijatyce pewnie miałem z jakieś dwanaście albo czternaście. A ja nie zebrałem z lutu po prostu, jaki wyleciał z tego, tego gościa.
No pokaż.
Mam cały jeden mas.
A to!
O. Jest, mogę, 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 mogę.
A gdzie jest moje serce? Co możesz?
Mo Śmieciu. Ja z dwunasty potrzebuję.
Gdzie jest moje serce?
Nie wiem, moje jest w ekwipunku.
Tutaj, dobra.
Cześć, jeleń, ty dalej żyjesz.
Nie bawisz.
Jak co, to ich jest dalej dwójka.
Dalej?
<laughs> Jeden w środku, jeden obok. Na to mi wychodzi.
No. No.
Wiem, że lubisz.
No, no aha, i tak mnie zabiło, jebaniec. Poświęciło się to dla mnie, ale mi nic to nie dało.
Kto się poświęcił?
No.
<laughs> Kto się poświęcił? Spada, że ten też bije z dziesięciu metrów. Ale podobno pływać nie umiał.
No i się dobijesz. Ale ja nie zdobędę tego dwunastego poziomu. Nie, nie wiem, co by musiało się wydarzyć, żeby miał to dwunasty poziom.
Ja miałem dwudziesty drugi.
A ja chcę mieć tylko dwunasty.